Siema! Wczoraj rozpoczęła się Olimpiada Szachowa, a to oznacza, że będzie masa ciekawych partii, które codziennie będziemy mogli śledzić i na tym kanale prawdopodobnie wiele z nich zobaczycie. Natomiast dzisiaj nie chcę się skupiać na tym, że Polacy wygrali z Sudanem cztery zero albo że kobiety nasze wygrały z reprezentacją Panamy cztery zero, no bo nie jest to zbyt ciekawe, po prostu rankingi było, były dużo większe, dlatego chciałem dzisiaj pokazać Wam pięć mega ciekawych partii z olimpiady, a rozpoczniemy sobie od reprezentacji, którą myślę, że każdy prawdziwy szachista na świecie kocha, a mianowicie od reprezentacji kobiet Seszeli, ponieważ już na ostatniej olimpiadzie grały one fantastycznie i podstawiały maty, nie wiem, szewczyki, dlatego dzisiaj chciałem pokazać wam dwie partie tejże reprezentacji, a potem pokażę wam inne partie, w których działo się mega dużo rzeczy, także zachęcam do oglądania i żeby nie przedłużać, przenosimy się do Budapesztu, gdzie swoje tocze, yy, gdzie swoje boje toczyły zawodnicy oraz zawodniczki. I zaczniemy sobie od partii właśnie dwóch pań z Seszeli, ponieważ Mustake Marie Ange yy, to jest zawodniczka, która już w ostatniej olimpiadzie dość mocno zasłynęła i okazuje się, że nie nauczyła się od tamtej pory zbyt wiele, ponieważ grając kolorem białym z reprezentacją Albanii yy, zdecydowała się zagrać G cztery, co już jest złe. <laughs> Czarne zagrały D pięć i nastąpiło F trzy. I gdyby po ruchu G cztery czarne zagrały E pięć, to prawdopodobnie znowu mielibyśmy mata w dwa ruchy. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że e, pani z, z, z Seszeli wie, że to jest mat w dwa ruchy i po prostu dla beki sobie go podstawia, czy nadal nie wyciągnęła wniosków, ale dosłownie zagrała w taki sposób, żeby dostać mata w dwóch ruchach. Nastąpiło jednak D pięć, F trzy, E pięć i teraz E trzy, czyli nie następuje tutaj mat, ponieważ ten król będzie mógł sobie wyjść do przodu, dlatego czarne zdecydowały się to zablokować. Nastąpiło F cztery, H cztery, hetman H cztery, król E dwa, szach. I na olimpiadzie po ruchu skoczek F trzy, goniec F trzy. W taki sposób zakończyła się partia u pań. Jest to ciekawe, ja nie jestem jakimś wielkim szkalownikiem, ja uważam, że jeżeli takie są zasady, to niech gra sobie tam ktokolwiek tylko chce, natomiast trochę dziwi mnie fakt, że przez te dwa lata nie udało się dojść do wniosku kobiecie, która grała kolorem białym, że jednak G cztery i F trzy to nie jest najlepsze rozpoczęcie partii. Przechodzimy dalej do tego samego meczu, ponieważ tutaj e, pani grająca kolorem białym, białym znowu była z Seszeli i tutaj partia toczyła się zupełnie inaczej, ponieważ nastąpiło D cztery, nastąpiło D pięć, skoczek poszedł na C trzy.
E sześć, E trzy, F pięć i F cztery. I mamy podwójne wiaderko z Minecrafta. Widać, że zawodniczki, może polski jest podobny do seszelskiego i zawodniczki oglądają moje filmy. Natomiast tutaj faktycznie no, mamy całkiem normalną pozycję. Ten skoczek na C trzy trochę tu nie pasuje, ale okej, to nie jest nic dużego. Nastąpiło więc skoczek F sześć, goniec D trzy, goniec B cztery, hetman D dwa i skoczek E cztery. I teraz pytanie dla Was. Co nam grozi? Drodzy widzowie, gracie kolorem białym i musicie podjąć jakąś decyzję. Podpowiem wam, że białe mają tutaj tylko jeden w zasadzie sensowny ruch, ponieważ jest tutaj dużo gróźb, tutaj, tutaj. No trzeba tego skoczka zbić. Ja to wiem, ty to, drogi widzu, wiesz. Ale pani Anna nie wiedziała i zagrała A trzy. I podstawiła po biciu, biciu, biciu swojego hetmana. Co ciekawe, partia trwała dalej i no wiecie, okej, białe grają bez hetmana, więc wiadomo, że jest bez szału, ale nie ma jakiejś, nazwijmy to, wielkiej tragedii. Jeszcze parę ruchów można zagrać. Yy, natomiast okej, no też bez przesady. Nastąpiło H cztery, C cztery i po kilku kolejnych ruchach czarne zbiły tego pionka, potem zbiły gońca, ponieważ skoczek losowo poszedł sobie na pole G pięć i jeszcze jedna ciekawa rzecz zadziała się w tej partii, ponieważ po ruchu hetman E trzy król poszedł na F jeden, nastąpiło D dwa i ktoś z was prawdopodobnie myślałby sobie, a dobra, nie, spoko, teraz czarne zaatakowały wieżę, a wieża nie odeszła. Ale to nie jest prawda, bo białe zauważyły, że pionki biją w bok, znaczy na skos. Dlatego tą wieżą odeszły. Odeszły na jedyne pole, które kończy się matem w jednym posunięciu. <laughs> Niesamowite, niesamowite. Jak to się stało? Co zadziało się w, tej, w, w głowie pani, że stwierdziła, że odejdzie wieżą tutaj, atakując hetmana? No, nie mam pojęcia, ale ma to swój urok i szczerze mówiąc, ja podczas olimpiady, podczas tych pierwszych rund lubię sobie oglądać te ostatnie szachownice, czy to u panów, czy to u kobiet. Yy, no bo kurczę, dla mnie zawsze uroczym momentem jest to, jak widzę, że cały świat gra w szachy. Lepiej, gorzej, ale jednak gra. I oczywiście nie chodzi tu o to, żeby się pośmiać, ale też nie chodzi o to, żeby założyć sobie krawat i nie uśmiechnąć się w sytuacji, w której na poważnym turnieju widzimy podstawione maty. Natomiast żeby nie było, że pokazuję wam partię tylko kobiet, to teraz z takiego kącika szachowego podziemia chciałem pokazać wam partię z całkiem, wydawać by się mogło, wysokiego poziomu, ponieważ mierzył się zawodnik dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć z zawodnikiem tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden. Grający białymi był z Zimbabwe, grający czarnymi był z jakiejś wyspy, niestety nie pamiętam, jak ta wysp-, wyspa się nazywała, natomiast była to partia z takiego niby normalnego poziomu. Nastąpiło E cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, białe zagrały C trzy, nastąpiło E sześć, D cztery, łubu dubu, łubu dubu, skoczek, goniec B cztery, skoczek C trzy, skoczek F sześć, goniec D trzy, A sześć, roszada. No i co teraz powinniśmy zagrać kolorem czarnym? Jak sądzicie? Możecie wybrać kilka ruchów, natomiast domyślam się, że paru z, Kilku z was, kilkoro z was powiedziało, że no Tomeczku, tutaj wiadomo, roszada. Tak samo pomyślał pan Colin Peter Heim. Zrobił roszadę i okazuje się, że już po ośmiu ruchach pozycja jest forsownie przegrana. Partia w tym momencie się kończy. I nie jest to, wiecie, taki, taka podstawka typu tych poprzednich partii, gdzie <laughs> ludzie nie widzieli, że hetmany podstawiane są pod pionki, ale mimo wszystko na poziomie prawie tysiąc osiemset nie spodziewałbym się czegoś takiego, ponieważ tutaj następuje E pięć, skoczek musi odejść, no ale teraz coś, co każdy szachista zna i każdy szachista gdzieś to kiedyś widział, a mianowicie goniec H siedem. I to, co mi się tak, wiecie, trochę podoba w tej partii, to to, że zawodnicy Yy, nawet nie udają, że jakoś długo myślą. <laughs> Po prostu grają sobie, cały czas mają godzinę trzydzieści, yy, no i tutaj grający czarnymi podstawił, nastąpiło skoczek G pięć, dodam, że po biciu skoczek G pięć no jest tragedia, bo jak odejdziemy, tu nie ma obrony przed matem, dlatego, białe, yy, dlatego po tym ruchu nastąpiło król H osiem, skoczek G pięć, G sześć, nastąpiło poświęcenie skoczkiem na F siedem, hops, goniec zbił, wieża wróciła, no ale teraz problem jest taki, że po ruchu hetman H pięć białe wygrywają. I tutaj wiecie, czarne może mogły się trochę lepiej bronić. Może w tym momencie mogły tą wieżę ustawić na G siedem, żeby po szachu schować tego króla, ale prawda jest taka, że w najgorszym wypadku białe po prostu odbiją figurę i i tak będą mieć wygraną pozycję. Dlatego tutaj grający czarnymi po prostu przegrał dosłownie w dwadzieścia dwadzieścia pięć ruchów. No i tak to się zakończyło. Natomiast teraz przechodzimy do partii poważniejszych, bo chciałem pokazać wam dwie partie, z czego jedna będzie z meczu Polaków, a w zasadzie, w zasadzie to Polek, i, i od niej sobie zaczniemy, ponieważ nasza gwiazda, gwiazda naszej drużyny, zawodniczka, która podczas olimpiady po prostu, nie wiem, no wchodzi w ciało Judith Polgar albo jakichś innych zawodniczek, ponieważ podczas olimpiad Oliwia Kiołbasa potrafi robić pyk, pyk, pyk i wygrywa każdą partię. Niesamowita ona jest, to jest... Oh, wow. No i mierzyła się ona, kobiety nasze mierzyły się z reprezentacją Panamy. No i tutaj jej przeciwniczką była zawodniczka o rankingu tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, czyli niby duża różnica rankingów, ale z drugiej strony no tacy zawodnicy i zawodniczki również umieją grać. Nastąpiło D cztery, skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek F trzy, no i zamiast wchodzić w jakieś nudne, długie warianty, to czarne zagrały B sześć, no i przechodzą do obrony hetmańsko-indyjskiej, to się tak ładnie nazywa. Chodzi o to, że wyprowadzamy sobie gońca tutaj, drugiego gońca tu lub tu i wiecie, nasze gońce strzelają z daleka, ale nie ma jakichś forsownych linii, zazwyczaj przynajmniej. Także G trzy, goniec B siedem, goniec G dwa, goniec E siedem. No i tutaj białe zdecydowały się, co ciekawe, zagrać ruch, który jest bardzo dobry pod względem komputerowym, ale nie jest on jakoś super wybierany. A mianowicie na-, nastąpiło D pięć. Trochę to jest dziwne, bo po pierwsze raz, dwa, trzy, możemy zbić tego pionka, bo hetman i pionek tylko go bronią, ale z drugiej strony, jeśli nastąpi bicie, To teraz następuje skoczek H cztery i to, co mi się całkiem podoba, a yy, albo inaczej powiem, to co jest, co pokazuje, że to nie jest jakiś bambik grający kolorem białym, czy bambiczyni, yy, to to, że ma ona przewagę. To jest co prawda pięć minut, jeżeli chodzi o zegarek, ale w jakiś tam sposób naszą Oliwię była w stanie zaskoczyć. Yy, Skoczek H cztery, żeby nie można było tego odbić, czarne grają C sześć, żeby nie stracić pionka, skoczek F pięć, roszada, łubu-dubu, łubu-dubu. I teraz wydaje się, ja też wczoraj komentowałem tę partię na Czeską Polska, na który kanał was oczywiście serdecznie zapraszam, tylko nie dawajcie im subów, bo i tak mają więcej ode mnie. To te, obaj ze współkomentatorem stwierdziliśmy, że kolejny ruch, czyli bicie, było po prostu słabe. Domyślam się, że idea grającej białymi była taka, że zbijemy i te pionki będą słabe. Natomiast prawda jest taka, że lepiej było zagrać czy to E cztery, czy zrobić roszadę, to nigdzie nie uciekało. Natomiast po biciu, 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 no problem jest taki, że ten goniec kiedyś się otworzy. Te pola mogą bardzo boleć. I po ruchu yy, roszada Oliwia pokazuje, dlaczego jest świetną zawodniczką, dlaczego ma ranking dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, czyli więcej niż ja będę mieć prawdopodobnie kiedykolwiek w życiu, ponieważ ona zdecydowała się zagrać tutaj posunięcie D cztery. Niecałe dziesięć minut myślała i zagrała D cztery. Oddaje tego pionka tylko po to, żeby mieć kontrolę nad białymi polami. Także nastąpiło bicie, teraz hetman bije E dwa, hetman F cztery, skoczek C sześć, skoczek C trzy. No i w tym momencie dochodzimy do sytuacji, czy w tym momencie dochodzimy do momentu, w którym chciałem, który chciałem wam bardzo pokazać, ponieważ Oliwia wykonuje taki ruch, który każdy szachista chciałby kiedyś w życiu wykonać. Jeden z piękniejszych ruchów, jakie widziałem, wiecie, w takich partiach, które mogę śledzić na żywo. Możecie się zastanowić, jaki tutaj ruch kolorem czarnym wygrywa, ale jest on po prostu piękny, ponieważ atakowany jest nasz hetman. Skoczek atakuje hetmana, ale mimo to Oliwia gra skoczek D cztery. I nie dość, że można zbić hetmana, to jeszcze można zbić tego skoczka. I o ile bicie, bicie to jest całkiem proste, zauważcie, jak bolą białe pola e, przeciwniczkę Oliwii, e, tak, no wiecie, na dobrą sprawę nie widać też jakiejś konkretnej groźby. Natomiast okazuje się, że po biciu hetman F trzy, no i są mega duże kłopoty. Białe muszą oddać obie te figury w zasadzie. Dlatego tutaj białe zagrały wieża D jeden, najlepszy ruch w pozycji, nastąpiło skoczek F trzy. Do tego momentu Oliwia grała ze stuprocentową dokładnością praktycznie, także to jest też niesamowite. Król musi iść na G dwa, tutaj nastąpiło skoczek G pięć, wieża się zasłoniła, goniec D pięć, hops hops. No i tutaj przechodzimy do pozycji, gdzie Oliwia ma jakość oraz pionka więcej. No i tutaj takim powolnym graniem, co też jest charakterystyczne dla Oliwii, ona nie rzuca się jak nie musi, tylko na spokojnie sobie tego typu pozycję rozgrywa. No i partia nie potrwała już długo, figury i pionki zostały poprawione, Oliwia wymieniła wymieniła hetmany, zaatakowała wieżą gońca, ten goniec nie może być, nie może się obronić i białe tutaj zdecydowały się poddać. Także Oliwia, Piękna, piękna partia, piękne poświęcenie i piękne wyjście z debiutu. I na koniec chciałem pokazać wam partię, która była o krok od tego, żeby przejść, myślę, że do historii. Myślę, że nie będzie to grube dopowiedzenie. Ta partia mogła przejść do historii, ponieważ mierzył się tutaj Mendes Machado André, szesnastoletni zawodnik gdzieś z Ameryki Południowej. Mierzył on się z Lewonem Aronianem. No i pewnie myślicie sobie, po co ja wam pokazuję taką partię? Lewon wygrał w dziesięć ruchów, gra z jakimś bambikiem S. Ten chłop grający białymi jest słabszy ode mnie. Pomyślcie, jaki musi być słaby. <laughs> Więc nastąpiło E cztery, C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, goniec B pięć, skoczek F sześć, skoczek C trzy, G sześć, E pięć, skoczek H pięć. To jest jakiś tam wariant. Ja tych wariantów za bardzo nie znam, natomiast za kilka ruchów już dzieje się coś dziwnego, bo oczywiście białe mają tutaj delikatną przewagę. Nie jest to nic wielkiego, widzicie, komputer mówi, że jest tutaj plus zero czterdzieści, więc białe będą powolutku cisnąć, ale prawda jest taka, że to jest normalna pozycja. Roszada, skoczek wrócił na G siedem i nastąpiło D trzy. I teraz czarne zaczynają robić coś, co jest dość dziwne, bo yy, trzeba wykonywać jakieś posunięcia. Komputer mówi, zagraj B sześć, zrób coś z tym gońcem, popraw sobie skoczka na E sześć i stój. Natomiast to jest takie granie, które Lewon wybrałby, gdyby grał z zawodnikiem dwa pięćset, dwa siedemset, ale bardzo często grając z niżej notowanymi rywalami, nawet ci najlepsi są w stanie popełniać głupie błędy, bo Lewon zagrał H sześć. Mały ruch, który niby nic nie zmienia, ale teraz już skoczek wchodzi na E cztery. Nastąpiło więc B sześć, wieża E jeden. I teraz według komputera jest jeden z ostatnich momentów, gdzie trzeba zagrać jakieś sensowne posunięcia. To już nie jest moment, w którym czarne mogą grać cokolwiek, bo białe będą w stanie to wykorzystać. No i komputer mówi, zagraj skoczkiem albo gońcem na E sześć, nie? Żeby tutaj wyprowadzić te figury, żeby coś się działo. Musisz, nie możesz łamać wszystkich zasad debiutowych. Ale on zagrał skoczek F pięć. Nastąpiło C trzy. Ten skoczek nagle nie bardzo ma gdzie iść, a co najgorsze, Lewon Aronian w tym momencie zdecydował się zagrać posunięcie G pięć i po ruchu hetman A cztery, gdzie jest atak na pionka, zagrał on hetman C siedem. I nagle po dwunastu ruchach Lewon Aronian, zawodnik, który jeszcze kilkanaście lat temu przekraczał ranking dwa tysiące osiemset FIDE, zbliżał się do Magnusa Carlsena. Wiele osób uważało, że będzie to ten gościu, który jest w stanie pokonać Magnusa w meczu o Mistrzostwo Świata, ma przegraną pozycję. Komputer mówi, że jest plus trzy, ponieważ białe muszą znaleźć ruch G cztery. I okazuje się, że ten skoczek nie bardzo ma gdzie odejść. I białe zagrały G cztery. I ten skoczek, tak jak mówiłem, nie ma gdzie odejść. Bo jak odejdzie na G siedem, To po skoczek D sześć nie można tego zbić, zbić, bo tracimy hetmana szach z odsłony. Natomiast jeżeli król odejdzie, na przykład tu, no to myślę, że nie muszę wam tłumaczyć, że strata jednego pionka, potem strata drugiego pionka, potem strata trzeciego pionka, to już jest trochę dużo, <laughs> co nie? Szczególnie przy takim królu. Więc nie można skoczkiem odejść na G siedem. Skoczkiem na H cztery to po prostu bicie, bicie, no i raczej was nie zaskoczę. Skoczek D sześć. Bijemy tego pionka, zaraz wejdziemy hetmanem tutaj, gońcem tutaj. Totalna tragedia. Komp mówi plus pięć. Dlatego Lewon Aronian w tej pozycji po trzynastu ruchach wziął, podrapał się pewnie po głowie i stwierdził, kurczę no, odchodzę hetmanem. <laughs> Myślał siedemnaście minut po to, żeby nie od-, żeby odejść hetmanem, który nic nie robi. Po prostu odszedł hetmanem. Żeby nie było tego szacha i można było to odbić. No to białe oczywiście zbiły. Nastąpiło goniec F pięć i była to jedna z ciekawszych partii całej pierwszej rundy, bo czy zawodnik dwa tysiące sto na partii klasycznej będzie w stanie pokonać zawodnika z najwyższej półki, mając figurę więcej? D cztery. Goniec poszedł na G cztery. Teraz nastąpiło po prostu się cofnięcie. Łobudubu. I plan białego był taki, że nie będzie tego odbijał, tylko po prostu zagra skoczek B trzy. Długa roszada, teraz dopiero odbicie król B osiem, goniec D dwa, goniec D siedem. I wierzcie lub nie, ale wcale nie jest to taka prosta pozycja, bo wiecie, jakie są trzy najlepsze ruchy? Trzy najlepsze sugestie komputera? Jest to posunięcie albo tak, albo tak, albo tak. Wszystkie trzy najlepsze ruchy, które prowadzą do nietrudnej, ale wygranej, e, wiążą się z poświęceniem figury. I to nie jest trudne. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że gdyby była taka sama pozycja, tylko czarny skoczek stał jeszcze tutaj, to biały by się nie bał tego zagrać. Ale w sytuacji, w której ma on figurę więcej, no to wiecie, ciężko się zdecydować na coś takiego, co nie jest oczywiste, ponieważ po tym ruchu komputer mówi, że możemy oczywiście to odbić, potem próbować wchodzić wieżą, ale możemy też zagrać goniec A pięć najpierw. I po odejściu wieży teraz dopiero bijemy i różnica jest taka, że mamy tego silnego, yy, silnego gońca, a co więcej ten goniec sprowokował wieżę do odejścia, więc teraz nawet po odbiciu zdobywamy po prostu tutaj figurę. Można było to policzyć? Biały tego nie zrobił. Wrócił sobie hetmanem. Nadal pozycja jest totalnie wygrana. Nastąpiło więc goniec F pięć. Wieża wchodzi do ataku. Cały czas białe grają całkiem sensownie. Jest zaatakowanym hetman goń-, yy, gońcem, więc nastąpiło odejście. Wieża C osiem, wieża C trzy. No i teraz Lewon Aronian robi to, co powinien umieć robić każdy szachista, ale no umieją tylko najlepsi. A mianowicie widząc, że ma złą pozycję, po prostu czeka. I oddaje przeciwnikowi ruch. Zauważcie, że ma on trzydzieści minut na zegarze, nad tym ruchem nic nie stracił. Stracił trzydzieści pięć sekund i do-, dostał trzydzieści, więc na zegarze zostało mu, dostał minus pięć.
żeby oddać ruch przeciwnikowi. Mamy dwudzieste trzecie posunięcie, a pan André ma dwanaście minut. Skoczek poszedł więc na G trzy. Goniec H trzy. No i w tym momencie białe mogą zagrać w zasadzie wszystko. Wydaje się, że jest to pozycja, w której białe grają cokolwiek i nic złego stać się im nie może. Dlatego widząc to, białe zdecydowały się odejść skoczkiem na F jeden, atakując wieżą gońca i prawdopodobnie to, co widział czarny, e, biały, to to, że albo goniec zbije, albo goniec odejdzie, spoko, nic złego się nie dzieje, ten skoczek tutaj wszystko mi trzyma. Tylko skoczek F jeden to jest błąd. I skoczek F jeden to jest taki błąd, który bardzo możliwe, że już w tym momencie wypuszcza całą przewagę, tylko czarny musi znaleźć najlepsze posunięcie. I serio, możecie zapauzować filmik, bo to jest taktyka moim zdaniem z poziomu dwa tysiące dwieście plus. No i zobaczcie, czy znaleźlibyście najlepsze rozwiązanie, ponieważ czarny zdecydował się zagrać ruch B pięć. Pomimo tego, że wisi mu goniec, no to atakuje on hetmana. I problem jest taki, że jak hetman odejdzie, to czarne mogą zagrać tak. Atakują tu, atakują tu. I problem jest taki, że po biciu następuje C pięć z atakiem na hetmana, ale też z atakiem na mata. I najlepsze, co białe mogą zrobić, to zbić, zbić, zbić tutaj, no i grać pozycję, gdzie mają dwa skoczki i gońca przeciwko hetmanowi. Ale szczerze mówiąc, no jest to dość trudne do grania. To jest coś takiego, że komputer zawsze powie spoko, ale z ludzkiego punktu widzenia nie jest to proste. Dlatego białe zagrały skoczek A pięć, żeby zaatakować tego hetmana. Ale niestety po biciu, biciu, nie, yy, czarne mogą zaatakować tego skoczka. Dlatego ta pozycja ze skoczkiem na E dwa to byłaby wygrana dla białego, bo na końcu wieża bije na H trzy, ale teraz po biciu, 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 nagle przechodzimy do pozycji, gdzie jeżeli chodzi o materiał, czarne mają jednego pionka więcej, ale ten pionek jest słaby, no i w zasadzie za dwa ruchy został stracony. I jeśli chodzi o resztę tej partii, to nastąpiło przejście do wieżówki hanowerskiej. Obaj zawodnicy wcielają się w główną postać z piosenki Zaczarowany Burdel trzy i obsługują cztery wieże. No ale biorąc pod uwagę, że Lewon Aronian takich partii zagrał pewnie tysiące i to poważnych partii, a pan André no nie. Więc było wiadomo, że czarne będą tutaj wywierać nacisk. I w zasadzie to naciskały cały czas, zagrały H pięć, nastąpiło F cztery, G cztery, król poszedł na G trzy, nastąpiło wieża G osiem. Komp mówi, że to jest zero zero zero, ale prawda jest taka, że ciężko jest tutaj grać i dosłownie za dwa ruchy białe się pomyliły, bo tutaj trzeba było stać w miejscu. Komputer mówi na przykład, żeby zagrać sobie wieżą tu. Ale wiecie, nagle widzicie taki ruch. Po tym widzicie, że stracicie pionka na F cztery. Dacie szacha, ale ten król zacznie uciekać, więc wiecie, komputer mówi Ale z ludzkiego punktu widzenia widzimy duchy, a jak widzimy duchy, to zazwyczaj zagramy źle. I nastąpiło wieża F dwa. I teraz po ruchu H cztery pozycja już jest prawie że dla czarnego wygrana, ale co ciekawe, widać też, że Lewon jakby podszedł do tego trochę po macoszemu, chyba tak to się mówi, ponieważ w tym momencie on powinien wzbić, zbić i wieżą od drugiej strony próbować wchodzić, mając te silne pionki, które będą odciągać. Natomiast on zagrał wieża D jeden i ten ruch jeszcze nie wypuszcza, ale trochę jest niedokładny. Natomiast po ruchu wieża E dwa, no okazuje się, że ten ruch już całkowicie przegrywa giereczkę, ponieważ po ruchu H trzy tu wieża G jeden, G trzy. Kończy się to matem, bo w zasadzie cokolwiek nie zrobimy, czarne zagrają tu i nas zamatują, więc w taki sposób Lewon Aronian wygrał partię z zawodnikiem dwa tysiące sto dwadzieścia dwa. Jest to nieprawdopodobne i to tylko pokazuje, że ja wiecie, ja wiem, że wielu z was się denerwuje, jak ja mówię, że ja to mam dwa dwieście, ja nie umiem grać w szachy, ale ta partia dokładnie to pokazuje, że my na poziomie dwa tysiące, dwa sto, dwa dwieście, dwa trzysta bardzo oczywiście ogarniamy szachy, wiemy, jak się poruszają figury, rozumiemy jakąś tam strategię czy taktykę, ale właśnie tacy zawodnicy potrafią nas zweryfikować i pokazać, że no, bywa ciężko, bywa ciężko. Ja jestem dobry na tyle, żeby wytłumaczyć wam jakąś partię, jestem dobry na tyle, żeby gdzieś tam starać się przynajmniej progresować, ale oni pokazują, jak świetnymi zawodnikami są. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Prawdopodobnie będzie się pojawiało więcej filmików z olimpiady, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!